Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o downsizingu produktów, czyli celowym pomniejszeniu wagi, objętości produktu z zachowaniem ceny tego produktu. Jak pewnie wiecie, a może nie wiecie, ale zaraz się dowiecie, problem też ten dotyczy dywanów oraz chodników. Zapraszam na film. Zobaczcie, wszystkie te dywany, które tutaj Wam pokazuję na filmiku, które mam obecnie w sprzedaży u siebie w sklepie, mają na etykiecie rozmiar, czy wypisaną rozmiarówkę 160 na 2,20 bądź 2,30. Poza tymi skrajnymi dywanami, które stoją na podwyższeniu, widzicie tam trochę dalej, chociaż też widać różnicę tutaj, zwłaszcza w tym dywanie, który akurat jako jeden z niewielu oferowanych ma ponad 160 cm. Także to też możecie wziąć pod uwagę. Ale zobaczcie sobie tutaj, ciach, proszę bardzo, 10 cm niemal różnicy. Efekt ten wynika z prozaicznych, ekonomicznych powodów. I powodów tych pewnie się domyślacie, drodzy widzowie. Matematyka po prostu, tak. Jeżeli mamy dywanik zwężony o 5 cm, nawet tylko 5 cm, to mamy około 3% powierzchni oszczędzonej. A przy ilościach produkcji idącą, tak jak mówiłem, w dziesiątki tysięcy metrów, no to te wartości rosną, piętrzą się, kumulują się i mamy nie tylko na frytki, ale może i na oszczędzone na piwko czy inne specyfiki. Niemniej to tylko rozmiarówka 1,60 m przy dywanach większych, wyższych, szerszych 2 na 2,90, spójrzcie, też mamy takie samo odstępstwo, czyli można założyć, że tutaj mamy już 10 cm na 2,90. O taką wartość metrów kwadratowych została zmniejszona rozmiarówka tego dywanu faktyczna, bo oczywiście etykieta pokazuje 2 na 2,90, tak jak w dywanie, który jest obok i następny, i następny. Także pytanie, czy tak robią wszyscy producenci? Nie, nie robią tak wszyscy producenci. Z tego, co się orientuję, to nasze polskie wyroby nie mają z tym problemu, jeżeli chodzi o szerokość. Czasami zdarzają się dywany w jednej z fabryk, które mają problemy z długością, ale z racji tego, że jest to przeważnie na dywanach największych ten ubytek, to koniec końców nie robi to aż tak wielkiego problemu. Gdzieś tam pewnie w jakichś normach się to mieści, także raczej nie brałbym tego jako, nie traktowałbym tego jako celowego działania, a raczej wypadek przy pracy, chociaż powtarzający się cyklicznie i w zasadzie przy każdej dostawie mam ten sam problem, czyli dywany krótsze o parę centymetrów na długościach. Jak to tłumaczą importerzy? Uwierzcie mi, nie raz, nie dwa pytałem, o co chodzi z tymi dywanami, dlaczego one są szersze, węższe niż bliźniacze co do zasady, bo podobnie bardzo wykonane dywany z innych fabryk. Kuriozalne moim zdaniem, bo słyszałem, że po prostu w procesie produkcji one się kurczą. No, dla mnie nie jest to żadne wytłumaczenie, dla klienta również ciężko w to uwierzyć, bo wystarczy po prostu produkt bazowy przygotować szerszym, żeby ta końcowa wielkość odpowiadała temu, co jest na etykiecie, albo po prostu brandować dywany szerokością 1,55 m albo 1,50 m, co już na szczęście się zdarza. Jeden z importerów poszedł właśnie w tym kierunku i już nie nagina rzeczywistości do wyimaginowanych etykiet, a po prostu zmienił etykiety i podaje prawdziwy wymiar. I to jest chyba najuczciwsze. Oczywiście ceny zostawił te same, ale po prostu uczciwie przyznał, że wartość czy szerokość tego dywanu nie jest taka, jak pierwotnie deklarował. Co możemy zrobić my jako konsumenci? Nic. Nic. Poza tym, że możemy pozażyczyć sobie, żeby sprzedawca zmierzył nam wymiar konkretny dywanu, podał tę wartość, tak żebyśmy wiedzieli, co kupujemy, bo czasami te centymetry mają znaczenie. Jeżeli ktoś tam ma określoną przestrzeń, którą chce zakryć lub w której chce coś zmieścić, to mają one duże znaczenie. Tak to wygląda. Producenci nie mają dla nas litości. Nieważne, czy jest to dywan, mleko, czekoladki, czy napój gazowany. Wszyscy starają się zrobić tak, żeby zarobić więcej naszym kosztem. Nie pozostaje nam nic innego, jak się z tym pogodzić, wywołać jakąś rewolucję, ale ten drugi sposób jest raczej niewskazany dla zdrowia nas wszystkich. Także poprosiłbym o łapki w górę, subskrypcję i wszystkie te niuanse, które są związane z pozycjonowaniem filmów, tak żebyśmy mogli się spotkać częściej. Będzie mi się wtedy bardziej chciało. A tymczasem dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!